Żaby super, żaby klasa, żaby rozwalą wszystkich na raz. Żaby super, żaby klasa, żaby rozwalą wszystkich na raz.
No dawajcie, podajcie mi. Artek, nie trafisz, to ją złapię. Cicho tam, odbiję. No chłopaki, sami się prosiliście.
Bejsboliści są super! Bejsboliści są fajni! Bejsboliści są super! Uuu!
Przegrywy, przestańcie robić siarę.
Aha, bejsboliści najlepsi.
Bejsboliści są super! Bejsboliści są fajni! Bejsboliści są super! Uuu! Koszykarze, posłuchajcie, piszę artykuł o koszykówce i sporcie. Powiedzcie mi proszę, czy trudno jest połączyć wam szkołę i koszykówkę?
Nie udzielam wywiadów.
Browasty, browasty, powiedz mi proszę kilka słów, to będzie bardzo fajny artykuł o koszykówce.
Sorry, Laila, cheerleaderki nie pozwalają z tobą gadać.
Twoja strata. Smile, jesteś kapitanem drużyny, powiedz mi coś o koszykówce.
Laila, cheerleaderki idą, lepiej idź stąd.
Rozumiem, to nic nie napiszę o koszykówce. Jana, mamy jeszcze dużo czasu, wszyscy są na zewnątrz, lekcja się jeszcze nie rozpoczęła. Stop, Diana, czy Laila spędza czas z naszymi chłopakami? Chodźmy z nią porozmawiać. Żaby super, żaby klasa, żaby rozwalą wszystkich na raz. No to tak, kapitanem szkolnej drużyny koszykówki jest Smile. Ma siedemnaście lat, jest koszykarzem. Cześć Laila, była cheerleaderko z drużyny króliczków. Czy możemy z tobą porozmawiać? O dziewczyny, właśnie myślałam o rozmowie z wami, porozmawiajmy.
O, patrzcie, dziewczyny się ze sobą kłócą.
Jestem w szoku, że umawiałem się kiedyś z Lailą dziennikarką. Za niedługo znajdziesz swoją miłość, Max.
Laila, jak się czujesz? Jesteś zdrajcą, a przychodzisz do naszych koszykarzy z tym notatnikiem, żeby zrobić wywiad. Jesteś zdrajcą, trzymaj się z dala od naszych koszykarzy. Rozumiem, dziewczyny. Przy okazji mam nowy pomysł na artykuł. Cheerleaderki króliczki mi grożą. My ci nie grozimy, ale ostrzegamy. Zdrajca! Cheerleaderki króliczki są zbyt pewne siebie. To też dodam do artykułu.
Dobra, chłopaki, nic ciekawego się nie dzieje.
Tak, chłopaki, grajmy dalej.
Spotykałem się z cheerleaderką, a rozstałem się z dziennikarką.
Czy to normalne? Dziennikarka Laila. Jestem w szoku. Racja, Diana. Przy okazji, gdzie jest nasza nowa cheerleaderka? Powinna być już w szkole. Może już tu jest. A niech to, nie mogę tego znieść. Jak Laila mogła zostać dziennikarką? I zachowuje się tak, jakby to było w porządku. Jana, musimy to zaakceptować. Lekcja zaczyna się za dziesięć minut. Chodźmy do kawiarni i napijmy się gorącej czekolady. Uspokoi nas to. Racja, Diana.
To nasza szkolna kawiarnia, w której robię pyszne latte i gorącą czekoladę. A przy okazji może poznałaś moją dziewczynę Nat, jest cheerleaderką króliczkiem.
Ice, chcemy gorącą czekoladę! O, Chelsea, szukałyśmy cię! Chelsea? Chelsea?
Już robię.
Cześć, dziewczyny. A ty to kto? A gdzie Chelsea? Jestem nową cheerleaderką króliczkiem. Mam na imię Stella, poznajmy się. Słuchaj, Stella, gdzie jest nasza cheerleaderka Chelsea? Skąd ty się tu wzięłaś? I od kogo ten kostium? Chelsea pojechała do innego miasta, a ja zajmę jej miejsce. Poznajmy się, dziewczyny. Jana, czy to jakiś żart? Diana, chyba tak. Dobrze, poznajmy się. Jestem Diana, kapitan drużyny cheerleaderek króliczków. A ja Jana.
Stella, cheerleaderki króliczki to najfajniejsze dziewczyny. Szkoda, że nie ma tu Nat.
Miło was poznać, dziewczyny, i cieszę się, że jestem w waszym zespole. Czy to stół cheerleaderek?
Dziewczyny, to najlepsza gorąca czekolada.
Dziękujemy, Ice! Dziewczyny, ja stawiam. Dziękujemy, ale mamy własne pieniądze. Same za siebie zapłacimy.
Jakbyście czegoś potrzebowały, to będę tutaj. Robię najlepsze naleśniki.
Kiedy przyjdziesz do szkoły, w drużynie króliczków panuje chaos. Każdy dzień nowa cheerleaderka. A Laila została szkolną dziennikarką, wyobrażasz sobie? Jutro musisz przyjść do szkoły. Kitty, a może zaprzyjaźnimy się z dziennikarką Lailą i przekonamy ją, żeby napisała zły artykuł o cheerleaderkach króliczkach? Tak. Smajlik, nie rozumiem, jesteś dzisiaj dyżurnym. Czemu nie zmyłeś tablicy?
Gigi, nie będę zmywał twoich jednorożców.
Smajlik, przecież jesteś dyżurnym. Tak, idź zmazać tablicę, bo inaczej powiemy dyrektorowi.
Wiecie co, czyszczenie tablicy to nie męska, tylko damska robota. Browiasty, ja ją wczoraj zmazywałem. Masz na myśli, że jestem kobietą?
<laughs> Chyba tak. Smajlik, liczę do trzech. A jak nie wstaniesz, to poproszę Dianę o wytarcie tablicy. Raz, dwa...
Jak ja cię mam dość, czemu w ogóle jeszcze chodzisz z nami do klasy?
Masz! Ej, powinieneś być milszy dla dziewczyn.
Ty jesteś dziewczyną?
Tak, Smajlik, jestem dziewczyną. Wyobrażasz sobie? Jeżeli będziesz ze mnie tak żartować, to powiem o tym Patrykowi. O, co tu się dzieje? Smajlik, wycierasz tablicę?
Ciebie też przetrę.
Smajlik, flirtujesz ze mną, czy się mylę? Uważaj, Diana będzie zazdrosna.
Kitty, uspokój się, to żarty.
Znowu źle wypadliście na sprawdzianie. Są tylko złe oceny. A gdzie one znowu są? Gdzie są cheerleaderki? Gdzie poszły? Pewnie się całują z koszykarzami w toalecie. Nauczycielu Mike, powinieneś to skończyć. Denerwuje mnie, że Diana całuje się ze Smajlikiem.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o cheerleaderkach całujących się z koszykarzami.
To dobry temat, powinniśmy o tym porozmawiać.
No to tak, Stella, to nasza klasa. Przedstawimy cię naszym chłopakom, ale trzymaj się od nich z daleka. Tak, wszyscy są zajęci, nawet przegrywy.
Puśćcie mnie, dziewczyny.
Idź, idź, chodźmy. Rozumiem, chłopcy zajęci. Witaj, nauczycielu Mike, możemy wejść? Przepraszamy za spóźnienie.
Znowu się spóźniacie? Nie, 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 nie wpuszczę was.
Nauczycielu Mike, po prostu mamy nową dziewczynę. Tak, dopiero co do nas dołączyła. Witaj, nauczycielu Mike.
Cicho, cicho. Dobra, siadajcie, ale to był ostatni raz.
Dziękujemy, nauczycielu Mike, jesteś takim super nauczycielem. Stella, siadaj.
No dobra, to co zrobić, kiedy cheerleaderka Diana całuje koszykarza Smelika w toalecie?
Powiedzieć nauczycielowi!
Co? Co to za temat? Czyj to był pomysł?
To całe całowanie powinno się skończyć. Tak, koszykarze i cheerleaderki nie będą się już całować.
Diana, Diana, oni mówią o drużynie króliczków? Tak, Stella, bo mój były Dima uczy się ze mną w tej samej klasie i jest wściekły, ponieważ spotykam się ze Smilem. Prawda, Dima? Diana, a ty przyjaźnisz się już z nową dziewczyną? Nie, Jana, ona po prostu zapytała, co tutaj się dzieje.
To jest szkoła, powinniście się tu uczyć, a nie całować. Pamiętajcie o tym, chłopaki.
Nauczycielu, mogę o coś zapytać?
Tak, Patryk, ale wstań.
Czy Gigi może mnie całować w policzek?
Nie, Patryk, nie może. Szkoła jest od nauki.
No dobra. Hej, jesteś tu nowa?
Tak.
Jak masz na imię? Jestem Kokoszny, znaczy Artem.
A ja Stella.
Fajnie.
Super, a jaki sport uprawiasz?
Jestem bejsbolistą.
Przestań gadać.
Ale fajny artykuł.
Na zadanie domowe macie napisać o swoim najlepszym przyjacielu.
Dobrze, nauczycielu Mike.
Dobrze, nauczycielu Mike. Witaj, nauczycielu Mike. Teraz jestem szkolną dziennikarką.
Ty nie byłaś cheerleaderką?
Ale już nie jest. Laila jest teraz dziennikarką.
O, bardzo dobrze się składa. Powinnaś napisać artykuł o cheerleaderkach całujących się z koszykarzami.
O nie, tylko nie to!
To może być ciekawe.
Już o tym piszę, nauczycielu Mike. Gigi, zamień się biurkami. Nie, Kitty, nie zamienię się z tobą biurkami. My jesteśmy cheerleaderkami, powinnyśmy siedzieć razem. Kitty, przecież ktoś musi być główną atrakcją tej klasy. Gigi, przestań bujać w obłokach. Gigi, przyczepię twoją torbę na suficie, nigdy jej nie odzyskasz. Blondie, nie martw się. Zadzwonię do Patryka, a on odzyska moją torbę.
Gigi, zaraz cię przywiążę do tablicy. Mogłabyś swoje wywody zostawić na przerwę?
Max, jak jesteś taki odważny, to pójdę do pokoju nauczycielskiego i powiem o wszystkim. Prawda o cheerleaderkach króliczkach. Ich treningi nie są trudne, ciągle się całują z koszykarzami. I zawsze spóźniają się do szkoły, bo imprezują całą noc. Cheerleaderki króliczki nie są idealne, mają wiele tajemnic. Czekajcie na nowy artykuł. Co?
Dziewczyny, musimy porozmawiać.
Dziewczyny, musimy porozmawiać.
A to kto jest?
To nasza nowa cheerleaderka, Stella. O czym chcecie porozmawiać?
A przy niej możemy rozmawiać?
Tak, ona też jest naszą cheerleaderką. A to, ci cheerleaderki!
A to ci cheerleaderki!
Zawsze wiedziałam, że cheerleaderki króliczki nie są idealne. W końcu mamy co świętować. Tak.
Diana, tam jest o tobie artykuł.
Tam są takie rzeczy opisane. To chyba Laila.
Co?
Co?
Jak, jaki artykuł?
Artykuł?
Jesteś tu nowa, nazywam się Max.
A ja Stella.
Słuchaj, masz chłopaka?
E, nie, jestem w szoku. Drugi chłopak mnie dzisiaj podrywa.
Hmm, może chodźmy do kawiarni, mają tam gorącą czekoladę.
No, czemu nie?
To chodźmy.
Ich treningi nie są trudne, całują się z koszykarzami przez cały czas.
Diana, czy ta Laila oszalała?
Tak, ona oszalała! Dziennikarka! Ha! Mhm.
Dziewczyny, co teraz zrobimy?
I zawsze spóźniają się do szkoły, bo imprezują całą noc. Czy to jest w porządku? Ona spędzała z nami czas. Jestem w szoku.
Mówiłem wam, że jej nie lubię.
Dziewczyny, ale macie kłopoty.
Króliczki nie są idealne?
Króliczki nie są idealne?
Mają wiele tajemnic? Czekajcie na nowy artykuł? Jestem w szoku. Dlaczego ona to robi?
Cieszę się, że mam dziennikarkę w klasie, Laila.
Nauczycielu Mike, obiecuję, że cię nie zawiodę. Następny artykuł będzie o koszykarzach i ich życiu prywatnym.
Powodzenia.
I co, podoba wam się artykuł?
Dziewczyny, wasza dziennikarka.
Diana, pokonamy ją. Będzie po niej. Ice, dla mnie gorąca czekolada. O, Max, widzę, że już zacząłeś nowy związek. Max, a to kto?
To moja była.
Niezbyt przyjemna.
No, taka jest. Zrobię ci gorącą czekoladę, Laila.
Dziewczyny, Laila jest dziennikarką, musimy mieć z nią dobry kontakt. Tak, żeby napisała o nas artykuł. Tak, że przegrywy są najlepsi.
Laila, to twoja czekolada. Słuchaj, możesz napisać o mnie artykuł, że jestem dobrym baristą?
Okropna ta gorąca czekolada.
O co ci chodzi? Zawsze ją lubiłaś. Co się stało, Laila?
Nic o tobie nie napiszę. Nie jesteś najlepszym baristą. Co? Czy ona siedzi przy naszym stole? Czy zapomniała, że już nie jest cheerleaderką? Słuchaj, dziennikarko, czy możesz wstać od stołu cheerleaderek?
Dziewczyny, zostawcie mnie w spokoju, piszę artykuł. Czy ona jest normalna?
Dziewczyny, potrzebujecie pomocy?
Dziewczyny, potrzebujecie pomocy?
Nie, dziękujemy. Poradzimy sobie. Muszę to zapisać, żeby nie zapomnieć. Cheerleaderki króliczki są zbyt nachalne.
Dziewczyny, jakby co, to dzwońcie po nas, my będziemy tam.
Dobrze, posłuchaj, dziennikarko. Twoje nędzne artykuły, które zostawiasz na korytarzu, lepiej ci radzę, żebyś przestała je pisać. Albo będziesz miała problemy ze mną i Dianą. Dziewczyny, znam was bardzo dobrze i nie boję się was. Przy okazji piszę kolejny artykuł o waszych sekretach. Słuchaj, Laila, jesteś przy złym stole. Tak, to jest stół cheerleaderek. Nie widzisz napisu? Tak, nie jesteś już cheerleaderką. Och, dziewczyny, przepraszam, zapomniałam. Nie jestem już króliczkiem.
Nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Ej, Laila, to nasz stół!
Chłopaki, wytłumaczcie jej to, a tak w ogóle ona już pisze nowy artykuł o was i o nas. A ona wie bardzo dużo o nas i o was.
Tylko nie o mnie, tylko nie o mnie.
Chciałabym, żeby o tobie napisała. Przeczytałabym to.
Naprawdę?
Już ze mną flirtujesz?
Laila, nie powinnaś pisać ani o nas, ani o cheerleaderkach.
Zapomniałeś, że się z nami zadawałaś? O tobie też możemy napisać.
Możecie, ale nikt wam nie uwierzy. Nie jesteście dziennikarzami. Koszykarze i co?
I nic.
Mam dość tej Laili.
Nie wiemy, co mamy teraz zrobić. Laila zna tak wiele sekretów. Boimy się, że cała szkoła się o nich dowie. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał i czekajcie na nowe fajne odcinki. Niedługo się wszystkiego dowiecie i my też. Pa, pa wszystkim. Pa! I co? Mam was, cheerleaderki!
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up, way up. Now we gon' way up, now we going. On track, now we gon' way up, way up. Now we gon' way up, now we going. Keep the same energy.